Wreszcie przyszła paczka z Japonii. Strasznie się cieszę, bo czekałam na nią chyba ze dwa tygodnie. W paczce są rzeczy do kursu, e, czyli materiał z, z wydrukowanym wzorem Asanoha, czyli liść konopny, e, z którego narysowaniem ręcznie mam milion problemów. <laughs> Jest kłębek nici. Nie wiem, czy można ten warkocz nazwać kłębkiem. W każdym razie nić biała, idealnie biała. Nie, nie jest to off-white, który podobno jest najbardziej popularny w Sashiko, ale no zobacz, jaki to jest w ogóle. Wyostrzysz się? Nie, nie wyostrzysz się. Mój aparat ma większą wadę wzroku niż moje oczy. No, także tak to wygląda. E, jakieś rzeczy dodatkowe. Pies, który próbuje wejść w pomidory. Tak, Sherloczku, nie, nie wchodzimy w pomidory. Dziękuję. E, I cała bateria nici ręcznie barwionych, albo nieręcznie, ale, e, ale y, są to nici wyprodukowane przez e, Keiko Futatsya, jeżeli dobrze czytam nazwisko. E, I trochę białych nici, właśnie off-white'owych. Materiał. <laughs> Nic tylko szyć. Kurde, nic tylko szyć. Zobacz, jakie kolory. Boże, jakie kolory. Każdy ten zwitek to jest um, inny kolor. Ja wiem, że tego w tym momencie nie widać. Nie widać kompletnie, ale każdy jest odrobinkę inny. Ja je potem wszystkie wyjmę, sfotografuję z odpowiednim balansem bieli. E, to wtedy będzie to bardzo dobrze widać. Ale po prostu są piękne. Nie mogę się doczekać, żeby zacząć szyć.